Siemano ludzie, tutaj Koyot, mamy kolejne zadanie, idziemy przed siebie. A jeszcze sekundę, bo znowu bym zapomniał. Jesteśmy tutaj za wsią Zalipie, zmierzamy tutaj w stronę wsi, nie pamiętam jak ona się nazywa. Jakoś się nazywa, no ale w każdym bądź razie jest to tutaj. Tu idzie rzeka, tu jest wieś Zalipie. Także wszystko powinno być jasne. Lecimy. Mam jakieś gule i gościa, który potrzebuje pomocy. Pieprzone gule. Chodź, gulu. Możemy go sobie tutaj...
Pomocy! Na bogów, ratujcie!
Dobra, możemy sobie pogadać z typem. Co on tutaj robi? Jakieś ciała wozi.
Zeżarłyby mnie jak nic. Trupy je zwabiły. Dzięki, żeście mnie nie zostawili, choć tyle mi się poszczęściło.
Poszczęściło. Może i tak. Zaraziłeś się niedawno i dlatego zajmujesz się wywozem zwłok?
Co? A, nie. Wywożę trupy, bo mi dobrze płacą.
Ale przecież nie masz odporności na choroby, jak wiedźmini i czarodzieje.
Nie, ja tam nie jestem żadnym zakazanym mutantem, nie ma obawy. Po prostu mnie się żadne choróbska nie imają.
Co się w ogóle stało?
Najpierw ośka poszła, to zlazłem z wozu sprawdzić, czy da się co z nią zrobić. A tu jak cosik nie zawyje od lasu. Kobyłka dęba stanęła, jakby ją już wilcy w żyć gryźli. Wóz się przewrócił i fru, cały ładunek na mnie.
Trupy.
A koń uciekł?
Ano, poleciała w cholerę. Ech, u mnie to tak zawsze. Jak nie urok, to wóz umrzyków się sypie na łeb.
Palmy to.
Będziesz musiał się postarać o nowy wóz. Ten trzeba spalić i to szybko.
A nie dałoby się tych trupów gdzieś ich zakopać? Wóz przecie można naprawić.
Jeśli ktoś się dowie, że przewoziłeś na tym wozie ofiary zarazy, nikt cię więcej nie wynajmie.
A muszą się od razu dowiadywać? Jeśli wy nikomu nie powiecie, ja sam też nie powiem.
I rozwleczesz zarazę po całej okolicy.
No.
Ech, no jak mus to mus. Macie czym ognia skrzesać?
O, no proszę pana, oczywiście. Ja bym nie miał? No ale się odejdź, bo nie cię nie chcę spalić.
No, zajęły się jak słoma.
No.
Orzesz. Miałem szczęście, że na was trafiłem. Dzięki za pomoc i dobrą radę.
Poradzę ci jeszcze, żebyś się porządnie wyszorował w domu i spalił to ubranie.
Pewno, pewno, ale mówię wam, mnie się choroby nie imają.
Oby tak było. Bywaj.
Okej.
Orzesz, kurwa, ale smród.
No dokładnie. Dobra ludzie, zadanie zakończone. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia.